Cześć, witam wszystkich. Dziś moim zadaniem jest zamontować tą sprężarkę do tej lodówki. Jest to lodówka Samsung R L trzydzieści trzy. Sprężarka jest na gaz R sześćset. Nie tracąc czasu, zaczynamy działać. Zaczynam od wlutowania zaworu do napełniania. Ja posługuję się lutownicą elektryczną. Drugi wariant to jest palnik gazowy. Uważam, że elektryczna jest trochę wygodniejsza. Zawór do nabijania mamy wlutowany. Teraz umieszczę ją na swoim miejscu. Teraz wlutuję rurę wysokiego ciśnienia, czyli strona tłoczna. To samo podgrzewamy. Zaletą lutownicy gazowej jest to, że nie popalimy tutaj nic w okolicy miejsca pracy. I od razu powrót, czyli niskie ciśnienie. Trzeba dopasować. Na szczęście to jest miedź, poddaje się, daje się formować. Używam topnika.
Mamy sprężarkę wlutowaną. Przy każdej ingerencji w układ chłodniczy powinno się wymienić filtr osuszacz. Tak też zrobię i tym razem. Układ był przez jakiś czas otwarty, dlatego jest ryzyko, że mogło tam zgromadzić się trochę wilgoci. A wiadomo, wilgoć jest niepożądana w układzie. Tutaj mamy kapilarę i wycinamy filtr. Wytnę go zwykłymi ucinaczkami, bo, bo na ten przyrząd jest tam za mało miejsca, a zależy mi, żeby ta rura została jak najdłuższa. I podpinamy filtr. Za chwilkę go zalutujemy.
I w tym momencie mamy koniec lutowania. Czyli lutowanie było w pięciu punktach. Teraz możemy przejść, przejść do wyciągania próżni. Wkręcamy zawór Schroedera, jak się nie mylę. Zresztą jest taki sam jak ta sama zasada działania jak zaworki w kołach samochodowych. Dokręcamy. Próżnię zrobimy pompą próżniową. O, nie wiem, czy było widać pompę. Standardowa. Ja na zrobienie próżni zawsze daję piętnaście minut. Także jak włączę pompę, to wrócę, jak już będzie próżnia gotowa. Jest do prądu włączona.
I lecimy z próżnią. Czas na zrobienie próżni dobiegł końca. Wyłączamy tą hałaśliwą pompę i przystępujemy do nabijania. W tym momencie będziemy potrzebowali wagi, ponieważ ta lodówka fabrycznie powinna mieć nabite sześćdziesiąt gram freonu i taką też ilość nabijemy. O, coś, o, jest. Już myślałem, że się buntuje. Odkręcamy zawór. O, chyba nawet ładnie widać, jak leci, jak cyferki się zmieniają. W tym momencie możemy już lodówkę odpalić. Będzie sobie lepiej zaciągać.
Także cała naprawa dobiega już końca. Poczekamy, aż freon sobie najdzie. Zakładam, że układ jest szczelny. I jutro od rana lodówka będzie sobie pracować pod moim okiem. Jak będzie czas, to jutro jeszcze może zajrzymy do parownika. Jest to lodówka typu No Frost. Może też coś tam pokażę i podpowiem. No i rura tłoczna już się robi gorąca. Zostało jeszcze zamontować pojemnik na skropliny, no ale to już jest teraz najmniej istotne. Tutaj pojemniczek się montuje. I ta rura robi się gorąca, bo jest tam sprężony gaz. Jest częściowo zanurzona w skroplinach, przez, przez co skropliny szybciutko odparowują. O, już mamy pięćdziesiąt cztery, pięć, sześć. O, pięknie, coraz cieplejszy ten. To znaczy, że freon jest już w obiegu. sześćdziesiąt. Zawsze dwa trzy gramy daję górką. Taka ilość nie zaszkodzi. No i mamy sześćdziesiąt trzy gramy freonu w układzie. Możemy już wszystko podpinać.
Zawór jest o tyle wygodny, że jest wielorazowego użytku, można, jakby kiedyś była potrzeba, dobić gazu. Ale lepiej, żeby takiej potrzeby nie było. No i to chyba będzie wszystko. Sprężarka zamontowana, pracuje. Pracuje o własnych siłach. A jutro lecimy z testami. Tymczasem dzięki za obejrzenie. Zapraszam do subskrybowania. Staram się zawsze jakieś ciekawe filmiki wrzucać związane z naprawą A G D. Pozdrawiam, cześć, hej.